Siema, z tej strony Kamil, dzisiaj Battlefield Heroes, jak widzicie. Tutaj zaczynamy sobie gierkę i już od razu kolesie są pod naszą bazą. Oh yeah! A nic nie widzę! No, zaczęło się ładnie. No jest następny. No i poleczymy się troszkę. I już nasz team przegrywał, doszedłem i... Ach, kurde. Tu mnie frajer zaszedł. No i dobra, lecimy. No kurde, dwóch na jednego. No teraz nas było więcej i co? Co to było? Jakaś zatruta energia? Jeszcze lepsze niż te lasery teraz. Hmm. No i kurde, lipa trochę. No dobra. Może być. Napiszmy, żeby tam nie było, że nie, że tacy słabi jesteśmy.
Tutaj widzicie, mam poziom czternasty. Także, no, tak średnio, ale... O, tu Niemcy coś ruszają, jak widzę, w tej obronie. Taki kawałeczek zajęli już. A, zapomniałem popatrzeć, jakie tam levele były, a od razu mnie przerzuciło. No dobra, lecimy następną. Jeszcze ta rundka i będziemy kończyć, bo nie ma co tak długo grać. Może jeszcze ktoś ogarnięty do nas dojdzie, to będziemy cisnąć. No, bo wtedy co, żeśmy nawet nie wychodzili z tej. Gdzie to jest w ogóle? Aha, tam. Z naszej bazy nie można było wyjść. Tam już jakiś Niemiec był. Ale dobra. O, już na samej górze jestem. No ładnie. No i kolego, magia nie zawsze pomaga. No co za cwel. Chodź tu. A kurde. No to chyba do mnie. Chociaż nie wiem, co to znaczy N E i to demk, ale G G to wiem to. No kolega coś nie w formie chyba. Tak to jest, jak się nie ma zrobionego chowania na maksa. O, widzę, że tam ktoś potrzebuje pomocy. No i do swidania. Wyrwałem chwast. Kurde, już mi się kończą te miksturki. Dwie mi chyba jeszcze zostały.
No kurde. Wow! Z pięcioma H P. To teraz tego, żeby nikt mi nie zaszedł. A kurde. No kurde. No dobra. O, widzę, że koleś wspaniale na fundsach ciśnie. Z- złoty ten, no kurde, nie to chciałem nacisnąć. Złoty granatnik. No super, widzę, że bez tych to się nie da. Zaraz pewnie powiecie, że ja też. No tak, tylko że ja sobie takie z wyglądu kupiłem, to mi nic nie pomaga. No i karabin. A... Ale to nie jest żaden miotacz laserów czy coś, tylko taki zwykły karabin sobie kupiłem. No to chyba... No kurde, jeszcze od tyłu. Aha. No to taki frajer kupi sobie pięćdziesiąt tysięcy funtów w tą premkę, no i widzicie, jakieś te super, yy, no, ten granatnik pewnie tam w tym warsztacie wszystko na fulla zrobione. No tak, jasne. I graj z takimi. No kurwa mać. Sorry, ale już, no. Z dziewięćdziesięciu stron, oh yeah. No. Znowu. Nie, ten koleś mi już zaczął... No nie, tak się nie będziemy bawić. Gdzie on był? No tak to jest, jak się nie ma maskowania. Ach, kurde.
Dobra, to od drugiej strony. A, jednak nie. Tu flagę naszą mają. Kurde, coś słabo mi idzie, ale strasznie wysokie poziomy tu są z tego, co widzę. Jakieś dwudzieste? Nie powinno tak rzucać. No nareszcie zabiłem tego gnojca. Zdychaj, cwelu. No i niestety bardzo mi przykro, ale po raz kolejny przegraliśmy i to po raz kolejny trzy zero. I niestety nie miałem najlepszego wyniku, no ale cóż. Także, ale dzięki wam wielkie za oglądanie. Jak wam się spodoba y, ta gra y, z B F A, y, to może jeszcze będę nagrywał następne odcinki. Jeszcze tylko szybciutko zobaczymy, jakie tam te levele były, bo coś mi się to wydaje podejrzane lekko. <clears throat> Na sobie szybko lukniemy. Tak, dwudziesty, trzydziesty, szesnasty, dwudziesty pierwszy. Także tak jak mówiłem. No dobra, y, dzięki wam wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, nara.